Masz chociaż 50.
Jura.
Ja ciebie, gościu, nie obserwuję, bo ja nawet nie wiem, jak się nazywa.
Bo jesteś prestos. No robisz ci zdjęcia, czy nie?
Dobra. Dawaj.
Kacper, jak wyglądam w chwilach?
Dobra, pozuj do zdjęcia.
Kozak.
Pozuję coś.
Pozuj do zdjęcia. Ale co ci daje, jak tego nie trzyma?
No co? Pokaż, pokaż.
Co mu da? Co mu da zdjęcie, jak trzyma tak bluzę?
A, już.
No ale to jest, no odwrót ty to robisz.
On to chce na Instagrama wstawić. Kacper, jak wyglądam w chwilach?
Co? Co ja mam zrobić?
No i
Mam się odwrócić?
To moja...
ja
Kacper, to jest moja kolorystyka, co nie? To jest moja kolorystyka.
Tak.
Mam się odwrócić?
I pa, pa, pa. O.
Jura.
Łukasz jest orka.
Korki.
Mi się podoba, oni się ze mnie śmieją.
O, proszę pani, jak on robi taką pozę.
To chyba...
Nie, fajna jest.
No fajna jest ta bluza, tylko weź ty normalnie stanie, a nie... Jakbyś padaki dostał.
Co ja mam zrobić? Jak ja mam?
Normalnie stani.
Dobrze.
No nie, ale co ci tutaj jak tak...
A co?